Co uważasz na temat aplikacji Zrób 6-pak w 30 dni? Ma dobre opinie, więc... Słuchajcie, większość aplikacji, które możecie zobaczyć w internecie, to naprawdę, naprawdę scam. Żadna aplikacja oferująca Wam 3 ćwiczenia na brzuch, czy 4 na przykład, albo jakieś szóstki Weidera, nie sprawi, że będziecie mieli formę. Wiecie, co sprawi, że będziecie mieli formę? Dieta oraz trening. To są jedyne rzeczy, które w jakiś sposób Wam pomogą utrzymać sylwetkę. Pierwsza rzecz. Dieta 70%. Musicie zmienić swój sposób żywienia, podbić białko i trzymać się deficytu kalorycznego albo chociaż zapotrzebowania kalorycznego i budować swoją fazę rekompozycji, powiedzmy, albo redukcji, zależnie czego potrzebujecie. No albo masy, jeżeli byście skinny fatem jak ja. Także suplementacji też nawet nie potrzebujecie, bo to jest 2-3% ewentualnie. Jak chcecie, to z kodzikiem TheBestia na KFD i za co Wam dziękuję, bo używacie. Ale naprawdę większość tych apek, które mówią Wam body tech, te sprawy, wiecie, o co chodzi w internecie, o, zbuduj coś tam na lato, to jest, wiesz, zrobisz formę. To jest naprawdę, naprawdę totalny shit. Nie używajcie tego, proszę Was. Skupcie się po prostu, aby w swoim planie zawrzeć jakieś ćwiczenia wielostawowe, żeby on był dobrze rozpisany i pamiętajcie, sylwetka